Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii czwartej z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się koszeniem kukurydzy na sieczkę, a następnie zajmę się belowaniem tej sieczki przy pomocy prasy stacjonarnej, no bo poza odcinkiem wypożyczyłem sobie, jak widzicie, tą oto sieczkarnię marki Claas. No i jeszcze wypożyczyłem sobie prasę stacjonarną, do której przejdziemy za chwilę, ale na początku oczywiście zbierzemy sobie trochę sieczki. No i później rozpoczniemy produkcję bel kiszonki. No więc tutaj sobie zatrudnimy pracownika, pracownik będzie oczywiście tutaj kosił tą kukurydzę na sieczkę. No ja wsiądę sobie już do Deutz-Fahra i y, będziemy tutaj odbierać oczywiście tą sieczkę na przyczepie. Tutaj widzę, że pracownik na razie jeszcze nie może ruszyć, pewnie y, nie może wyłapać przyczepy, więc trochę wycofamy sobie. Zobaczymy, czy się zmieścimy tutaj obok tych drzew. Okej, pracownik już tutaj wystartował, więc y, możemy kosić y, tą sieczkę, tylko sobie jeszcze ustawię ten pomoc. Zobaczmy, może ustawmy na osiem kilometrów na godzinę, no bo z tą większą przystawką pracownik Yy, ogólnie tutaj po prostu sieczkarnie jedzie osiem kilometrów na godzinę, więc sobie yy, taką prędkość ustawimy. No i jak widzicie, mam tutaj naprawdę spore pole kukurydzy, no bo oczywiście połączyłem sobie te trzy pola. No ale to było na poprzednim odcinku, właściwie na timelapsie. Yy, zebrałem tutaj słoneczniki, a następnie połączyłem sobie te pola, no i tutaj powstało takie bardzo fajne duże pole. No i też ostatnio mieliśmy targi FarmCon, yy, które odbyły się w Deutz-Fahr Arenie, no i liczyłem, że pojawią się jakieś zapowiedzi odnośnie jakiegoś dodatku z maszynami marki Deutz-Fahr, no ale jedynie co dostaliśmy, no to yy, pojawił się jeden ciągnik w modyfikacjach. Jest on w kategorii średnich ciągników, nawet go sobie pobrałem i jak widzicie jest to, yy, jest to ten oto Deutz-Fahr. Wygląda on bardzo fajnie, jest to taki mniejszy ciągnik, może mieć on maksymalnie, yy, tutaj zobaczmy ile ma, może mieć maksymalnie. Konfiguracja silnika, sto osiemdziesiąt trzy konie mechaniczne, dodatkowo mamy wersję Warrior, więc możemy sobie też zmienić kolor. Na pewno bardzo fajny ciągnik, taki mniejszy, więc w przyszłości będę chciał go sobie zakupić na moje gospodarstwo do y, takich mniej wymagających prac. Mam oczywiście tego Deutz-Fahra, którym pracuję, ale jest to starszy ciągnik z modów. A tamtego sobie zakupię i zobaczę, czy wybiorę tą wersję zieloną, czy może tą wersję Warrior. No jeszcze się zastanowię, ale myślę, że jest to też bardzo fajny ciągnik, ciągnik na takie gospodarstwo. Tym bardziej, że w Farmingu trzynastym mieliśmy bardzo dużo maszyn spod marki Deutz-Fahr. No i też oczywiście została zapowiedziana mapka w klimacie polskim o nazwie Zielonka. Też bardzo ciekawa rzecz. No i pojawią się trzy nowe uprawy, czyli marchewka, buraki czerwone oraz pasternak, więc też otrzymamy trochę maszyn do uprawy tych roślin, bardzo fajnie. No i też chyba te uprawy, z tego co mi się wydaje, będą dostępne na innych mapkach, więc też bardzo fajna rzecz, no bo zawsze to jakaś większa różnorodność, jeśli chodzi o uprawę roślin. No i jeszcze zostały zapowiedziane, yy, zapowiedziane D L C Horsch, tylko z tego co mi się wydaje teraz będzie to płatne, a kilka lat temu chyba do Farminga siedemnastki albo do piętnastki, nawet nie pamiętam dokładnie, mieliśmy dodatek Horsch, no i był on darmowy, a tutaj będzie on płatny. Ale otrzymamy trochę nowych maszyn spod marki Horsch, no i chyba nie wiem, czy nie będzie jeszcze jakiejś mapki.
Ale niestety o żadnym dodatku Deutz-Fahr nie było nic powiedziane. No szkoda, bo liczyłem, że pojawi się trochę więcej maszyn, albo chociaż jak dodali w modyfikacjach ten ciągnik, to mogli jeszcze dodać e, na przykład jakiś kombajn spod tej marki, chociaż w tym farmingu mamy bardzo dużo kombajnów do wyboru. No jednak fajnie jakby dali jakiś nowszy kombajn marki Deutz-Fahr, bo mają bardzo fajne maszyny. No ale zobaczymy, może za jakiś czas pojawi się dodatek z takimi maszynami, no bo jednak no jest to jedna z większych marek, która jest dostępna w farmingu, a mamy tutaj y, dwa ciągniki podstawowe, jeden z modów, no i jeszcze mamy kombajn. No ale okej, mamy już tutaj pełną przyczepę, trzydzieści cztery tysiące litrów, no i mamy prasę stacjonarną, już sobie ją rozłożyłem. No i tutaj sobie podjedziemy, rozładujemy tą sieczkę i rozpoczniemy produkcję bel sieczki. Tylko muszę sobie to odpowiednio wycofać, może sobie w ten sposób to zrobimy. No i możemy rozładować sieczkę, więc tutaj nam się sieczka wysypie. No ja przesiądę się do Masaja i już sobie tutaj y, uruchomimy tą prasę. A tylko nie wiem, czy ona będzie robić duże bele, czy małe, więc na razie może jeszcze wyłączmy. Ok, jeszcze jest autozapis, więc poczekajmy, aż nam się gra zapisze. No i sprawdzimy tutaj w opcjach, bo ona może produkować małe i średnie bele, więc zobaczymy, jaki tutaj mamy rozmiar. A mamy małą, więc chyba jedna mała bela się zrobi, chyba że teraz się tutaj trochę zwiększy, ale nie wiem, wydaje mi się, że najpierw się mała zrobi. No i możemy włączyć prasę, zobaczmy teraz. Chyba będziemy mieli niestety jedną małą belę, ale to i tak będę mógł ją sprzedać. No niestety jedna mała bela się zrobiła, no ale teraz już będą nam się produkować te średnie bele tutaj o rozmiarze sto pięćdziesiąt centymetrów. A jeszcze sobie włączymy zrzut automatyczny, żeby te bele nam się automatycznie tu wyrzucały. No i zaraz zobaczycie tutaj, zobaczycie tutaj one będą nam się pojawiać w tym magazynie. No nie, okej, był już, już włączony zrzut automatyczny, więc teraz sobie to włączymy. O, no i tutaj już nam się jedna bela pojawiła, a teraz mamy belę tutaj, która ma pięć i pół tysiąca litrów. No to możemy już wyłączyć okno pomocy. No i wysiądziemy sobie i zobaczymy tą belę tutaj, jak widzicie, jest ona w tym miejscu. Nawet możemy sobie przez to przeniknąć, bo ogólnie przez te budynki też możemy przenikać, co ciekawe. No i tu będą nam się te bele układać. Jedna będzie taka mniejsza, ale to ją też będziemy mogli sprzedać. Tutaj już mamy trochę większą belę. No i też wybrałem taki rodzaj folii, w sumie on trochę przypomina y, kolorem sieczkę z kukurydzy. Więc akurat idealnie tutaj wybrałem ten kolor.
No tutaj tak wygląda bela sieczki. Tutaj widać taką teksturę sieczki z kukurydzy. Zobaczmy, czy już nam się wszystko wysypało z przyczepy, czy jeszcze coś tutaj jest. Okej, mamy już pustą przyczepę, więc możemy wracać na pole. Tutaj nam się ta sieczka będzie przetwarzać na belę. No a my pojedziemy tutaj zbierać kolejną sieczkę z sieczkarni, no bo zrobiliśmy jeden przejazd i tutaj kawałek drugiego, a jak widzicie, jeszcze tej kukurydzy zostało bardzo dużo. No więc dzięki temu będę mógł zarobić bardzo dużo pieniędzy na dalszy rozwój moje, mojego gospodarstwa. No i jeśli chodzi o kolejne zakupy, no to będę chciał trochę pójść w stronę przetwórstwa, tym bardziej, że ostatnio jak robiłem żniwa, to sobie trochę zboża zmagazynowałem w moim silosie. No i będę chciał zakupić sobie pole numer trzynaście, znajduje się ono tutaj niedaleko mojego gospodarstwa oraz niedaleko sklepu. No i na tym polu będę chciał zasiać trawę. Postawię sam sobie tam moje pierwsze fabryki do przetwarzania produktów. I na sam początek postawię sobie młyn oraz piekarnię, no bo oczywiście w młynie będę wytwarzał zboże, yy, znaczy mąkę ze zboża. Natomiast w piekarni będę wytwarzał chleb z mąki. A później może ewentualnie jeszcze postawię sobie tłoczarnię oleju, no i myślałem coś nad rozpoczęciem hodowli krów. Chociaż tutaj policzę sobie koszty, ile będę musiał zebrać pieniędzy, bo nie wiem, czy jednak nie zbiorę sobie tych pozostałych znajdziek, które są dostępne na tej mapie, no bo oczywiście zebrałem połowę ostatnio, czyli pięćdziesiąt, a jeszcze mamy drugie pięćdziesiąt do zebrania, więc jeszcze mogę z tego uzyskać ponad milion euro, ale zobaczę jeszcze, ile będę potrzebował pieniędzy do hodowli krów. No bo jeśli będę chciał się przygotować do hodowli krów, to będę musiał zakupić sobie tutaj ten teren, gdzie jest obora. Będę musiał zakupić sobie pole trzydzieści pięć i na nim sobie ustawię budynki, no i może jeszcze zakupię sobie pole trzydzieści, bo tutaj jest zasiana trawa, więc tutaj będę mógł sobie robić sianokosy. W sumie jak grałem w Farminga trzynaście, to na polu trzydzieści sześć oraz czterdzieści jeden miałem trawę. No ale zobaczę, może później sobie kupię jeszcze pole trzydzieści sześć. Na razie myślę, że pole trzydzieści wystarczy. No więc muszę sobie policzyć te koszty, ile będę potrzebował pieniędzy na rozpoczęcie hodowli krów. No bo jeszcze muszę zakupić odpowiednie maszyny, no i na y, tym polu obok zagrody dla krów będę chciał sobie postawić może dwa magazyny na bele. Y, zobaczę, czy nie postawię sobie jeszcze silosu na kiszonkę, ale tutaj się zastanawiam, bo może po prostu postawię sobie dwa albo trzy magazyny na bele. I w tych magazynach będę trzymał bele siana, słomy oraz kiszonki. Więc kiszonkę może też będę trzymał razem z pozostałymi belami, tak jak tutaj właśnie robię bele kiszonki. I to też będę sobie tam magazynował. Postawię sobie jeszcze wiatę na maszyny do robienia sianokosów, no i postawię sobie jeszcze obok mleczarnię, no bo oczywiście na tej mapce mamy mleczarnię, tylko że jest ona dość daleko od zagrody dla krów. Więc myślę, że postawię sobie obok mleczarnię, żeby tam transportować sobie mleko i przetwarzać je na ser oraz na masło. No ale tu jeszcze się zastanowię, muszę sobie policzyć poza odcinkiem koszty, ile to będzie kosztowało wszystko. No a na tym polu teraz będę chciał zasiać jęczmień. No i pewnie też za jakiś czas zrobimy sobie timelapsa z belowania, no bo z takiego pola może być dość sporo słomy, którą będę mógł sprzedać. Więc tutaj sobie posieję jęczmień. No i jęczmień jest też bardzo fajny, bo można go już zebrać w czerwcu, no i później chciałem sobie posiać trawę, żeby zrobić trawę na kiszonkę, którą później też będę mógł sprzedać. No a później oczywiście przyjadę sobie kultywatorem po tej trawie i zasieję coś innego na tym polu.
No ale tak sobie wymyśliłem, że mogę posiać jęczmień, który zbiorę w czerwcu, no i zaraz potem mogę posiać trawę i sobie jeszcze w jednym roku zdążę zebrać tą trawę, więc praktycznie dwa razy z jednego pola y, zbiorę tutaj plony i dzięki temu będę miał jeszcze większy zysk. Ok, tutaj nam już chyba się zrobiło trochę tych bel kiszonki, zobaczmy, ile jest z jednej przyczepy. Ok, sześć bel, tutaj właściwie jedna mała i pięć dużych. To teraz mamy kolejną dostawę sieczki. Musimy sobie tutaj najpierw jeszcze wycofać do tej prasy stacjonarnej. No bardzo fajnie, że dodali taką prasę w dodatku. No i myślę, że dla samej tej prasy warto było kupić ten dodatek, no bo jest to bardzo duże udogodnienie. Tutaj możemy sobie taką sieczkę zbelować, nie musimy jej magazynować w silosie, tylko po prostu stawiamy sobie taki magazyn na belę, kupujemy albo wypożyczamy tą prasę stacjonarną. No i w ten sposób możemy sobie robić bele kiszonki z kukurydzy. No to jeszcze nam trochę zostało, więc możemy podejść bliżej i zobaczyć tutaj, jak ta prasa sobie działa. No i kolejna bela ląduje w magazynie. No ciekawe, jak wysoko te bele będą tutaj ustawione. Niestety nie możemy sobie na nią skoczyć, bo przenikamy przez te bele. Ale ciekawe, jak tutaj będą one wysoko układane. Ok, zobaczmy jeszcze, ile tej sieczki zostało. O, możemy wysypać, więc tutaj wysypiemy sobie tą sieczkę. O, zostało nam niecałe pięćset litrów, to już możemy pojechać na pole i kontynuować zbiory tej sieczki. Tutaj oczywiście prasa będzie y, prasować tą sieczkę i robić kolejne bele, a my już tutaj y, pojedziemy do sieczkarni i będziemy odbierać kolejną sieczkę z kukurydzy. No oczywiście całego pola na tym odcinku nie zbiorę, no i myślałem, czy zrobić timelapsa, czy zrobić taki klasyczny odcinek, ale uznałem, że tutaj zrobimy sobie klasyczny odcinek. No a jeśli chodzi o kolejny odcinek, to zobaczę, co jeszcze będę robił, bo mam na polu numer siedemnaście soje, bo nawet chyba o tym jeszcze nie wspominałem, ale tak zastanawiałem się, co zakupić za te pozostałe pieniądze, które mi zostały po tych dużych zakupach. No i ostatecznie uznałem, że zakupię sobie pole numer siedemnaście oraz osiemnaście, tam sobie zebrałem chyba było sorgo oraz soja. A teraz zasiałem sobie tutaj na polu numer siedemnaście soję, na osiemnastce był owiec, a na dziewiętnastce jęczmień. Oczywiście pole dziewiętnaście już miałem wcześniej, więc tam sobie zebrałem rzepak, zasiałem jęczmień. No i teraz tutaj też poza odcinkiem zebrałem jęczmień, zebrałem owiec, jeszcze tutaj zbelowałem słomę z owsa i trochę na tym zarobiłem. A na polu siedemnaście soja, więc tutaj albo zrobimy sobie taki klasyczny odcinek ze zbiorów soi, albo może zrobimy sobie timelapsa ze żniw, chociaż w sumie ostatnio były zbiory słoneczników, więc tutaj jeszcze się nad tym zastanowię. Ewentualnie może zrobimy sobie timelapsa z siewu jęczmienia.
Bo ostatnio trochę było zbiorów, były te zbiory słoneczników oraz łączenie pól. Tutaj mamy teraz zbiory kukurydzy na sieczkę, więc może sobie zrobimy na odcinku siew jęczmienia jako timelapse. W sumie jeszcze na odcinku nie pracowałem tym nowym siewnikiem, więc może sobie zro-, zrobimy siew jęczmienia w formie timelapse'a. No a soję może zbiorę poza odcinkiem, a w kolejnym sezonie zrobimy sobie jakieś żniwa tym kombajnem. Chociaż jęczmień raczej ustawię pracownika i tutaj pracownik zbierze jęczmień. No i sobie ten jęczmień będę chciał przetworzyć na mąkę, a następnie mąkę na chleb, jak już postawię sobie te fabryki. No ale na odcinku też pewnie zrobimy timelapse z belowania słomy, więc też myślę, że może być taki fajny odcinek z takiego dużego belowania na tym polu. No i trochę tych bel pewnie też będzie i będę mógł na tym bardzo fajnie zarobić. A na tamtych pozostałych polach posieję sobie jakieś inne zboża, może jakąś pszenicę. Też myślałem, żeby zasiać sorgo. Już na jednym polu zasiałem rzepak na polu numer dziewiętnaście, ale może na polu numer osiemnaście zasieję pszenicę, a na polu numer siedemnaście może posieję owies. No ale to jeszcze się zastanowię, ale możemy sobie tam posiać pszenicę oraz owies. No i może zrobimy timelapse ze zbioru tych pól. Zobaczymy, czy uda się zebrać, y, wszystkie te dwa pola na jednym odcinku, czy tylko jedno. No i skoro tutaj będę belował słomę, no to raczej na tamtych polach już, y, słomę z pszenicy oraz z owsa wezmę tutaj, włączę sieczkarnię, żeby tutaj posiekać tą słomę. No bo z takiego jednego pola myślę, że wystarczy tej słomy, żeby trochę zarobić. Okej, mamy kolejną dostawę sieczki z kukurydzy. No i zobaczymy, ile już tych bel tutaj się uzbierało. Już praktycznie jeden rząd mamy. No niby tutaj jest znak X, że nie możemy wejść, a i tak możemy sobie tutaj wejść do środka i możemy zobaczyć te bele. No a łącznie już mamy dwanaście bel. No ciekawe, czy uda się zapełnić ten magazyn. Myślę, że raczej nie, ale może coś w okolicach dwustu bel tutaj będzie. Chociaż patrząc na to, że ja taki mały kawałek zebrałem, już mamy kilkanaście bel. No to zobaczymy, ile tego będzie. Okej, zobaczmy, ile jeszcze tej sieczki zostało na przyczepie. Mamy dwanaście tysięcy litrów i możemy trochę rozładować, więc wysypiemy resztę tej sieczki. Okej, no mamy niecałe tysiąc litrów, więc pojedziemy już na pole, żeby tutaj nie marnować czasu. To po prostu pojedziemy na pole i zbierzemy resztę sieczki od sieczkarni, no a później już tutaj dosypiemy jeszcze więcej tej sieczki.
No ale i tak całkiem sprawnie to idzie tutaj. Na szczęście to pole jest bardzo blisko tego magazynu, więc tutaj sobie zbieram sieczkę, dojeżdżam do tej prasy stacjonarnej, wysypuję tą sieczkę, ta prasa tutaj robi belę z sieczki i oczywiście jeszcze owija, no ja tutaj za chwilę znowu przyjeżdżam po kolejną dostawę sieczki. No więc jest to bardzo fajny sposób na robienie kiszonki z kukurydzy, no i fajnie, że ta prasa pojawiła się w dodatku. No ale oprócz tego możemy jeszcze belować, poza oczywiście sianem, słomą oraz trawą, możemy jeszcze belować buraki cukrowe rozdrobnione oraz paszę mieszaną, więc też bardzo fajna opcja. No ale z tą sieczką bardzo fajnie tutaj to zrobili, no bo możemy sobie w taki sposób zrobić kiszonkę, nie, musi, nie musimy kupować silosa na kiszonkę i nie musimy go stawiać na gospodarstwie, no akurat taki silos zajmuje dość sporo miejsca. Chociaż taki magazyn też, jak postawimy na przykład jeden albo dwa magazyny, jeśli chcemy mieć więcej bel, to trochę też zajmuje miejsca. No ale jest to też bardzo wygodne, jeśli chodzi o sprzedaż. Możemy na przykład później te bele zabrać na przyczepę samozbierającą i posprzedawać w punkcie skupu. No a jeszcze dodatkowo tutaj na tej mapce bardzo fajne jest to, że punkt skupu znajduje się tutaj w tym budynku po prawej, więc nie będę musiał daleko jeździć z tymi belami. Chociaż w serii drugiej zrobiłem fajne zastosowanie i obok silosu na kiszonkę postawiłem sobie punkt skupu, gdzie można sprzedawać wszystko i dodatkowo jeszcze zakupiłem sobie taśmociągi, które sprzedają tą kiszonkę, więc też bardzo fajne rozwiązanie. No ale jestem ciekaw, ile tej sieczki uda się zebrać z tego pola, ile tych bel wyjdzie. No ale myślę, że to jest dobry pomysł, bo tutaj wypożyczyłem sieczkarnię oraz prasę stacjonarną, wydałem chyba na to około czterdzieści tysięcy. No a mogę za-, na tym zarobić naprawdę bardzo dużo, myślę, że ponad dwieście tysięcy, może nawet trochę więcej, zależy ile tej sieczki będzie. No ale będę mógł zarobić pieniądze na rozwój mojego gospodarstwa. No i też bardzo fajnie, że połączyłem te pola, tutaj bardzo fajne takie duże pole powstało. Na farmingu trzynaście akurat za bardzo nie dało się połączyć tych pól, tutaj chodzimy o pole numer czternaście z polami piętnaście i szesnaście, no bo tutaj pomiędzy były drzewa. Chociaż pewnie jakoś w farmingu trzynaście w edytorze mapki można było usunąć drzew-, te drzewa. No ale tutaj można w bardzo prosty sposób się ich pozbyć, czyli po prostu wyciąć te drzewa i możemy tutaj następnie usunąć pnie i połączyć te pola. No a jeśli chodzi o pola numer siedemnaście, osiemnaście oraz dziewiętnaście, tych pól na razie raczej nie będę łączył. No bo takie mniejsze pola też mi się przydadzą nawet na przyszłość, żeby uprawiać na nich na przykład buraki cukrowe albo ziemniaki lub bawełnę.
Ewentualnie mógłbym je trochę powiększyć, chociaż i tak teraz mam dość sporo tych pól, więc yy, aż tak bardzo tutaj nie muszę ich łączyć. No a w przyszłości chciałbym sobie zakupić pole numer dwadzieścia oraz dwadzieścia jeden i te pola akurat będę chciał połączyć. No bo nawet grając w trzynastkę tutaj w farminga, no to połączyłem sobie te pola. No i one są też idealne do połączenia, no bo są obok siebie, więc możemy sobie stworzyć takie jedno większe pole. Więc też w przyszłości będę chciał zakupić sobie te pola i zobaczmy, zostało nam dwanaście tysięcy litrów sieczki. No więc musimy znowu poczekać, aż nam się tutaj ta sieczka przetworzy na belę i wysypiemy resztę. Okej, możemy już trochę wysypać, pewnie dlatego, że już zaczęła nam się kolejna bela, bela tworzyć. Jak widzicie, tutaj sieczka idzie do prasy, tutaj się wytwarza kolejna bela. No ale kawałek tego pola już zebrałem na tym odcinku, ale resztę już dokończę sobie poza odcinkiem. No a jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.